Jakie oczekiwania wobec płyty? Czy się sprzeda? Czy wiesz, ta płyta, na twoją płytę czekało bardzo, bardzo wielu ludzi i mają teraz bardzo duże oczekiwania.
Wiesz, nie myślę o tym, czy się sprzeda, bo to nie jest jakby dla mnie <laughs> kryterium, w którym w ogóle mierzę to, co robię. Dla mnie najważniejsze jest to, czy na tej płycie ktoś odnajdzie siebie, bo ja tę płytę zrobiłam dla ludzi, o nich, nie o sobie, więc jeśli nie będzie ludzi, którzy się z nią identyfikują, to nie ma to znaczenia, ile osób sięgnie po tą płytę. Ważne jest to, żeby ta płyta cokolwiek wniosła w czyjeś życie, żeby dała ludziom siłę, bo są trudne bardzo czasy i ja chcę tą jakby ludzi nakarmić dobrą energią po to, żeby wierzyli w siebie, żeby mieli dużo otuchy i żeby wierzyli w przyszłość, żeby się nie bali tego 2012 roku, tak, o którym się tak jakoś wszyscy się go boją i się źle mówi. Więc celem było głównie to, żeby dać ludziom siebie w taki sposób, żeby to im dało mnóstwo siły. Czy to się udało? Nie wiem. Myślę, że dzisiaj jest jeszcze za wcześnie to ocenić, chociaż ludzie obsypali mnie tutaj wielkimi słowami przy podpisach, ale trochę jeszcze nie mogę ich tak wprost przyjąć, trudno w nie uwierzyć, bo trochę chyba za duże te słowa na te pierwsze przesłuchania płyty. Myślę, że ludzie będą potrzebowali trochę czasu. To nie jest łatwa płyta i to nie jest płyta dla każdego.
A czy obawiasz się opinii krytyków?
Nie. Nie dlatego, że uważam, że ta płyta nie jest taką, której można się czepić. Można się zawsze czepić do wszystkiego, czy zrobiłabym taką płytę, czy każdą inną. Tylko jestem przyzwyczajona do złośliwości. Jestem od dziecka wystawiona pod ocenę, taką bardzo surową, jeśli pamiętasz, od zawsze, tak? Akurat mnie szczególnie ocenia się bardzo surowo i bardzo krytycznie. Nikomu nie udało się krytyczniej ocenić mnie niż mnie samej. <laughs> Nie ma gorszego wroga dla mnie niż ja sama dla siebie, więc jestem okropną wyrocznią dla siebie. Tak mówiąc serio bardzo. Natomiast w tym sensie się nie obawiam, że nie myślę o tym, dlatego że ja się nie zastanawiam nad tym, co będą mówili ludzie, którzy nie odnajdą tam siebie na tej płycie. Dla mnie ważne są reakcje i odbiór muzyki tej poprzez tych ludzi, dla których ta płyta jest skierowana. To jest dla mnie najważniejsze. A złośliwości są jakby częścią mojego codziennego życia, więc to nie jest nic nowego, co mnie jakoś zaskoczy. Nawet jeśli się pojawi, no to tak zupełnie naturalnie.
Wiesz, rozmawiałem ostatnio z panią Elą Zapendowską, która powiedziała, że nie czeka na twoją płytę i te piosenki, które do tej pory się ukazały, no nie podobają jej się, mówiąc tak delikatnie.
Ma prawo. Nie musi być fanem akurat takiego gatunku muzyki. Jest bardzo dużo artystów różnych, na szczęście dla wszystkich, tak? Można się przypisać, identyfikować z różnymi artystami, więc z pewnością jestem pewna, że ma też muzykę, z którą się bardzo dobrze identyfikuje i bardzo ważne to jest, żeby w ogóle mieć cokolwiek, tak? Ona jest pasjonatem muzyki i myślę, że ma takich artystów, których sobie ceni i ma też takich, którzy ją irytują. No trudno, no normalne to jest. Ja też mam artystów, których nie lubię słuchać. Może nie wypowiadałabym się o nich na głos złośliwie, ale też nie słucham wszystkich.